No okej, siemanko, z tej strony enzzi, witam was dzisiaj wszystkich na pierwszym odcinku z wiejskiej przygody. No dobra, słuchajcie, zaczynamy tą całą serię, tym razem już na stabilnej paczce, na stabilnym kompie, na stabilnym wszystkim, co się tylko da. I tym razem będzie już można na spokojnie ogarniać całą tą serię. Mam nadzieję, że bez już żadnych tutaj, wiecie, problemów, przycięć i tak dalej. Paczka modyfikacji jest stworzona tak, by zapewniała mi jak największe tutaj, wiecie, urozmaicenia, jeżeli chodzi o exploring i tak dalej. Zresztą sami możecie zauważyć, ile tutaj rzeczy już jest stworzonych wokół mnie. Tak samo mam Better World Generation, modyfikację, która no, sprawia, że ten świat jest o wiele piękniejszy niż mógłby być. Plus shadery. Mam nadzieję, że shadery wam się będą podobały. Jeżeli nie chcecie shaderów właśnie na wiejskiej przygodzie, to napiszcie mi to po prostu w komentarzu. No i słuchajcie, zaczynamy wiejską przygodę. Kurde, aż przez ciarki do sobie, jak tak sobie mówię, że znowu zaczynamy wiejską przygodę i kurczę, mam nadzieję, że tym razem uda się więcej odcinków już nagrać. Jak wiecie, chociaż nie wiem czy wiecie, wiejska przygoda zaczęła się rok temu w wakacje i chyba właśnie jakoś w tych terminach, tak jak jest teraz. Albo właśnie pod koniec lipca, albo pod koniec sierpnia, nie pamiętam dokładnie, ale właśnie rok temu się to wszystko zaczęło, chyba że to było 2 lata temu. No ale nieważne, ważne jest to, że wiejska dalej funkcjonuje, bo... O fuck, dobra, ja tutaj jednak nie idę, bo ilość komentarzy, którą otrzymywałem od was o tym, że chcecie wiejską dalej, mimo że wiecie, były te problemy z wiejską cały czas i te materiały nie były zbyt fajne, to fajne jest to, że dalej wam ta seria się podoba i dalej chcecie, żeby to było wszystko kontynuowane. No i słuchajcie, pierwszym moim zadaniem będzie chyba ścięcie drzewa, tak jak robi to każdy. Zrobię sobie siekierkę i będę ścinał te większe drzewka. W ogóle bardzo mi się podoba ten cały świat na tych shaderach. I to mnie chyba najbardziej kręci w tym wszystkim, bo taki zwykły świat... No znowu do mnie wydzwaniają, sekundę! No dobra, słuchajcie, już jestem i... Aha, klikłem chyba niechcący tutaj przyciska. W ogóle zauważcie, że mam mniej serc niż powinienem mieć i ja nie ogarniam, o co tutaj chodzi. Wiem, że jest modyfikacja, która właśnie będzie pozwalała nam chyba przy zbieraniu expa w jakiś sposób zwiększać tą liczbę serduszek. Modyfikacji aktualnie jest 60, ale żadnym problemem nie jest to, bym dodawał tutaj nowe modyfikacje. Więc bardzo mi się tu wszystko podoba. W ogóle do samej paczki dodałem od siebie jeszcze kilka modów i nie było żadnego problemu, nie było, wiecie, problemów z kompatybilnością tych różnych właśnie tutaj modyfikacji. I no jaram się, bo pierwszy raz przy nagrywaniu nie było problemów i to jest piękne, wam powiem, naprawdę. To jest niesamowite, że ja, gdy chcę coś nagrać dla was, coś fajnego tak naprawdę, coś co no, łączy się z dłuższą serią i dłuższymi odcinkami, w końcu się nie pieprzy. Jest piękne.
Jak możecie zauważyć, są też mrówki, gdzieś tutaj mrówka właśnie lata, jest ore spawn, modyfikacja też bardzo fajnie urozmaicająca wszystko. Jest pełno modyfikacji, które dodają nam nowe światy. Mamy tutaj Lord of the Rings, które nie działało nam kiedyś na wiejskiej przygodzie, z czego pamiętam. Mamy, jak to się nazywa? The Lion King, Króla Lwa, modyfikację. Też nowy świat, mamy Twilight Forest, mamy naprawdę mnóstwo nowych światów, których jeszcze w ogóle nie zwiedzałem, a co dopiero dziś tutaj na wiejskiej przygodzie. Więc no, jest ciekawie, mi się to wszystko naprawdę podoba. W ogóle o co chodzi, czemu tutaj jest inny blok, bo mi coś nie pasuje. To jest takie oczko wodne chyba. Ale nic poza tym chyba nie znajdę w tym miejscu. Nie, bo pod tym jest gravel, szkoda. A fajnie było, jakby tutaj była skrzyneczka. A może gdzieś pod tym jest, czekajcie. Nie, dupa jednak nie ma, ale fajne takie coś by było znaleźć koło gdzieś domu, nie? W ogóle właśnie ten świat jest zupełnie inny, inaczej stworzony przez tą modyfikację Better World Generation. I wydaje mi się, że znalezienie domu nie będzie problemem, bo w momencie, gdy włączyłem już samego Minecrafta, stwierdziłem, że te piękne drzewa, te shadery, to wszystko, po prostu ja mogę zamieszkać wszędzie, już nie ma w ogóle różnicy, w jakim miejscu się wybuduje, czy na drzewie, czy gdzieś w górze, zawsze będzie to kozacko wyglądało, nie? Więc jest fajnie, bo ja gdzieś zostawiłem workbencha i nie wiem gdzie. Gdzieś był. O, dobra, znalazłem chyba, więc <laughs> lecimy. W ogóle strasznie szybko też głód mi leci, jak możecie zauważyć, więc będę musiał tej krówkę chyba jakoś uciupać. Słyszę też gdzieś zombiaka, więc no nie jestem zadowolony. Czekajcie, bo ja... Nie, no moby mam włączone, bo <laughs> przez chwilę tak myślę, kurde, ja chyba mobów nie włączyłem, nie? Ale muszą być, skoro zombiaka słyszę. W ogóle są tutaj modyfikacje też takie, które dodają nam tego Mutant Creepera i tak dalej, więc no jest ciekawie i podejrzewam, że w nocy może być grubo i ja nie wiem, czy w nocy będę wychodził, bo <laughs> możemy łatwo zginąć. W ogóle jutro bym chciał dla was wrzucić też inny materiał z innej gry, tak jak mówiłem wcześniej, 60 Second, bo gra mi się bardzo podoba i mam nadzieję, że wam też się spodoba. I stwierdziłem, że zrobimy coś takiego, nie będzie, że ja sobie wrzucę wiejską przygodę, kiedy mi się podoba, tylko w momencie, gdy dobijecie pod filmem 3000 łapek w górę, to od razu biorę się za nagrywanie materiału i na następny dzień lub jeszcze tego samego dnia wrzucę wam kolejny odcinek. Wszystko będzie zależało od tego, w jakim tempie uda wam się wbić te łapki, czy ja się po prostu z tym wyrobię, żeby nagrać go jeszcze raz. Znaczy nie jeszcze raz, tylko kolejny odcinek. Więc no, wszystko zależy od was, tak jak było to kiedyś i mam nadzieję, że to będzie dobry sposób, że mnie też zmotywować, kurczę, do nagrywania takiego, że materiały będą codziennie, albo nawet będzie się zdarzało, że będzie kilka dziennie, nie? To jest fajne. W ogóle boję się, że zaraz może być noc, bo jak widzicie, to zachodzi słońce już coraz bardziej i czas by było się wybrać gdzieś, gdzie będę bezpieczny, bo w nocy jak mi tutaj wyjdą potwory. Jak mi wyjdą te potwory, to ja się boję, ja nie wiem, co tutaj będzie się działo w ogóle. Tutaj może być totalna rzeźnia w ogóle, nie? O, zombiaki już latają, wszyscy zadowoleni, happy. I on jest skoksowany. Ty, patrz co mi zrobił! O fuck, zatrzymał mnie. Nie dość, że dostałem slownessa, to jeszcze...
Wither. W ogóle o co chodzi? Co to jest? Masakra. W ogóle wiecie, co jest śmieszne w tej paczce modyfikacji? Że te palmy, które tutaj widzicie, tworzą się nawet na biomie zimowym. <laughs> To jest najzabawniejsze w tym wszystkim, nie? O, tam właśnie jest biom zimowy. I <laughs> mamy tam palmy, nie? No to jest niesamowite. Okej, fajnie, że takie rzeczy tutaj się tworzą jak właśnie takie rudy z surowcami. Rudy żelaza, ale generalnie chodzi, że surowce na wierzchu i nie muszę schodzić pod ziemię. Zawsze troszkę mi się przyda. Wiadomo, parę modyfikacji muszę jeszcze tutaj wgrać, żeby na przykład mieć, wiecie, to takie świecenie w nocy, chociaż wydaje mi się, że z samej modyfikacji powinienem mieć już oświetlenie i nie będę potrzebował tutaj Dynamic Lighta. No dokładnie, sama modyfikacja już, znaczy sam shader w sobie już będzie rozświetlał mi wszystko. No ale dobra, słuchajcie, bo noc jest coraz bliżej, ja muszę mieć trochę więcej żarcia, żeby przeżyć. Bo widzę, że tutaj jest ciężko. Sami widzicie, że mam właśnie mniej serduszek i kurczę, boję się o to. Na razie nie wiem, w jaki sposób mogę to zwiększać, więc piszcie mi w komentarzu, jeżeli ogarniacie tą modyfikację i to mi się na pewno przyda. Tak samo pełno modyfikacji to jest innych, jak coś widzicie ciekawego, to możecie mi pisać, z czego mógłbym tutaj korzystać. O, są melony, będzie już na farmę, więc spoko. Zawsze jakieś też żarcie. Okej, na pewno dodałbym jeszcze modyfikację, która dodawała te wszystkie zwierzęta. Nie pamiętam, jak ona się nazywała. Mo Creatures? Chyba Mo Creatures. Co on tak dziwnie pływa? O co chodzi, ty? A nie, pływa normalnie, ale no tak jakoś dziwnie. Okej, mam nadzieję, że w nocy nie będzie... No, wypłyń z tego! Okej, mam nadzieję, że w nocy będzie coś widać, bo sami widzicie, że już... Okej, mody miałem, dlatego nic nie było widać. A w sumie jak teraz rozjaśniłem, to też się dużo nie zmieniło, nie? Ale no... <laughs> Jest ciemno. Słabo wszystko widzę, praktycznie nic nie widzę. Trzeba się gdzieś szybko ukryć, bo będzie <laughs> zaraz przesrane, wam powiem. Okej, lecimy gdzieś tutaj. Na mapie coś widać w ogóle? Tutaj jest wszędzie plaża w ogóle, zimowe biomy i tak dalej. Ta góra mi się bardzo podoba, ale czy na tej górze będzie coś sobie budować? Nie wiem, poczekamy. A co to jest? Co to jest? Tam jest lapis dla żuli chyba u góry, tak mi się wydaje. Tak? Nie, to wełna jest zwykła. Szukali mnie. Oj! O fuck, jak tam mnie skoczył, ty, ale się przestraszyłem go. Co za gówniak głupi. Ale mi na mordę skoczył. O fuck. Nie, jest grubo. Nie spodziewałem się, że zombie mogą skakać i one zawsze stały, a nie skakały. <laughs> Bez jaj. Okej. Weźmy do góry i weźmy sobie, nie wiem, czy to jest ten właśnie lapis, czy to jest coś innego. W ogóle co ja tutaj mam? Zobaczcie, mam 13 stron z różnymi tutaj mobami, mobów też jest dużo. Większość właśnie jest rozpawna, z czego się orientuję. Czy coś nowego tutaj doszło? Tak, bloki. Ole mieczów. Tylko pobugowało mi to trochę tekstury wszystkie. <laughs> Nie powiem. Co dalej? Dużo tej rzeczy jest, których w ogóle nie widziałem wcześniej.
Zbroje w ogóle jakieś ze srebra, to możemy znaleźć nowe te, tak? Nowe surowce także. Okej. Okay. Darth Engineer. Ciekawe. Miecze, Walker Sword i tak dalej. Mamy tutaj Big Iron Sword, Big Diamond Sword. No fajnie, fajnie. To wszystko trzeba będzie sobie ogarniać. Oczywiście jeszcze jakąś tam modyfikację na pewno dogram. Czekajcie, bo ja zabiłem... Tak. Chodźcie, czekajcie, bo ja muszę... No co ja gadam w ogóle? Chodźcie, czekajcie, chodźcie, czekajcie. Nie da się iść i czekać! Muszę złożyć sobie workbencha, bo go zostawiłem. I zrobić sobie, jak już tutaj jestem, plecak, bo plecak będzie tutaj... Ważna rzecz, jak się robi plecak? No i baja bogo, tak miało być! I starczyło idealnie. Okej, to ładujemy tutaj wszystko. Żeby w razie czego nie stracić tych rzeczy, żeby się gdzieś tam nie rozsypały. Została mi jedna pochodnia. Okej, tego kobla sobie jeszcze wezmę, bo to może się przydać, tak samo jakieś tam żarcie. I dawaj mnie tego lapisa, o gdzieś tam był. Chyba lapisa. No nie wiem. Okej, coś tu widzę, coś tu się przebiło. Aha, ja się przez niego przebiłem. Przepraszam bardzo, a gdzie to jest? Bo gdzieś tutaj był ten lapis, a ja go nie widzę. Kopię w górę i co? <laughs> Dalej nie ma. O fuck, już kolejne zombiaki mi idą. Wow! Ty! Ale głośno mam na słuchawkach. Co on zrobił? W ogóle on się przebił przez mur, czy co? Ogarniacie to? Jaki dźwięk w ogóle to był głośny. O, jest spoko, mam czapkę. Aż podskoczyłem, jak mnie na słuchawkach wywaliło, ty. To będzie ciężka seria, nie? Ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Mi się na razie podoba to wszystko. Jest zupełnie inaczej, bo też są shadery. Paczka modyfikacji też jest już fajnie tutaj przygotowana pode mnie, tak? Tak jak ja bym chciał. A nie paczki modyfikacji, które no, nie za bardzo mi się podobają. A chodzi mi na przykład tutaj o... O fuck, czekajcie, ja muszę się tutaj zablokować, bo... Paczki modyfikacji na przykład takie bardziej techniczne, bo technicznych modów nie ogarniam i nie chcę, kurczę, się chyba uczyć. Znaczy, no to nie jest problem, tak? Bo to nie jest nic trudnego, to każdy idzie to, każdy może to ogarnąć, ale jednak bardziej się bawię, jeżeli no... Fuck, ej. Nie starczy mi. A nie, dobra, workbencha będę mógł. Zrobiłem już trzeciego workbencha z rzędu, czemu ja nie zabieram ich ze sobą? Jaki bezsens w ogóle. Okej. Jeszcze miecz muszę sobie zrobić, nie? Bo oczywiście zombiaki już tutaj szarżują i nie mogę się tutaj im postawić, jak mi miecz padnie. No to nie jest lapis, tylko to jest głupia wełna. No bez jaj. Naprawdę myślę, że będzie coś fajnego. A to jest po prostu dziura. A jakieś lagi w ogóle dziwne tutaj mam.
Co tu lata? Co to jest? To jest Lightning Creeper. Świetnie. Fajnie, super, cieszę się, nie? Creeper, który będzie walił we mnie tymi piorunami, ty. Okej, muszę coś zjeść, bo już mi się życie kończy. Strasznie szybko full bar mi spada. Nie wiem, czy to też przez to, że mam normal ustawiony, czy też przez to, że po prostu ta modyfikacja jest taka dodatkowa. Ale mnie coś kuje w oko, ty! Ja chyba sobie wbiłem coś w powiekę, bo... Ale mnie kuje. Nie mogę wytrzymać. Fuck, co ja mam zrobić? Czekajcie, za ile będzie dzień. Się coraz jaśniej w sumie robi, nie? Tam są zombiaki, szkielety. W którą stronę w ogóle iść w poszukiwaniu domu? Raczej nie tutaj, bo tutaj są takie wyspy. Wydaje mi się, że tam trzeba będzie iść, w tamtą stronę. Nie pokażę wam, no kurczę, nie mam jak. W każdym razie, no, tam trzeba będzie iść w tą stronę. I tam będzie już taka normalna, nie wyspa, a ziemia, że będzie można na spokojnie sobie ogarnąć domek i chodzić w różne strony świata na exploring. To będzie już mi się najbardziej podobało z tego wszystkiego. Okej. Czemu są takie laksy dziwne? Nie ogarniam. Dobra, zostawiłem znowu workbencha, nie? Się wrócę po niego. Boże, robimy już czwartego albo piątego workbencha z rzędu. Bez sensu. Okej. Fuck, sprint mi się nie załączył, już się przestraszyłem, że spadnę. No dobra, co tutaj lata na dole? Same jakieś tutaj skoksowane... Bo Bernard the Odd Smelling. Świetnie, fajnie, ja się cieszę. Super, kurde. No moje oko! <laughs> Bez jaj. Ale mnie boli. Szczypie. Dobra. Lecim tu. I w tamtą stronę trzeba będzie śmigać, tylko... O, jest środek nocy, nie? Trzeba będzie poczekać. Dobra, to zobaczymy się za moment. O, fuck, ty jak dostałem w pysk! Nie, nie, no zginę. Nie żyję, nie? Fuck! Głupo. Pierwszy odcinek i zostałem już zabity, nie? Fajnie, fajnie, fajnie. W tą stronę chyba będę musiał iść po te rzeczy. Tam na stówę, tak? Tak, tak. Świetnie. Fajnie, super, ja się cieszę. Też dostałem, kurde, piorunem w ryj. To jeszcze spadłem, nie? Na dół. Myślałem, że normalnie będę się przekopywał przez drewno. Żeby się schować, czy coś. A tu nie, tutaj mnie oszukali i <laughs> nic z tego nie wyszło. Już chciałem schodzić, ale te zombiaki zaczęły powoli, jak wyszedł dzień, schodzić się pod drzewo, bo tam jest najciemniej, nie? Pod drzewem i tam ich nie będzie atakowało słońce. Więc szły, żeby mnie zaatakować, żeby się uratować i mnie zabiły mędy przy okazji. Okej, dużo tej trawy tutaj, nic nie widzę. Dobra, mam nadzieję, że przeżyję to jakoś. Wszystko przez to, że mam mniej serduszek, nie? Też ma na pewno jakiś wpływ. O, zniknęły te szkielety, to już mi się podoba, to jest fajne. Bylebym plecak znalazł i tak dalej. I możemy chyba śmigać już na tą stronę. Odcinek trwa już 20 minut, więc przejdziemy się po prostu zobaczyć, co tam znajdę. Czy jakieś fajne miejsca i tak dalej. Coś trzeba będzie można okraj zeksplorować.
I chyba sobie zakończymy. I tak jak mówiłem wcześniej, słuchajcie, 4000, nie, 3000 łapek mówiłem, 3000 łapek pod odcinkiem. I od razu biorę się za nagrywanie następnego odcinka, albo pojawi się następnego dnia, albo jeżeli będzie wcześniej dobite te 3000 łapek, to wrzucam jeszcze tego samego dnia, więc... Ty, ja jestem w ogóle odbiłem się od wody, nie? Masakra. <laughs> Ale do niej nie wpadłem. Okej, tutaj fajnie, że są jeszcze te surowce na wierzchu. Ale to potem do tego dojdę. Na razie to zostawię, przejdę się, zobaczę, co tutaj można znaleźć. Tam jest rozwalona wieża, ale tam chyba nie chcę iść, bo z czego pamiętam, tam były te Blaze'a. Do Blaze'a to tak chyba nie za bardzo, żeby przedatakować. Są krówki, z których mogę sobie wziąć skórę i żarełko, bo żarcie tutaj naprawdę podstawa. Zobaczcie, że ja chwilę biegu i już mam trzy mięska mniej, nie? Więc masakra. Okej, co to jest? Jakiś Stonehenge. Tutaj stoi, widzę. Tak, ale czuję, że to jest jakaś pułapka. Tak mi się wydaje, to są jakieś domki. Tam też coś jest. Czy da się to przybliżyć? Tak, coś z obsydianu w ogóle. No mówię, pełno rzeczy tak naprawdę jest stworzonych tutaj na tym świecie, więc no nudzić się nie będziemy. Będzie prawie tak jak na pierwszym sezonie wiejskiej, więc no mi się podoba. Dobra, co tutaj możemy znaleźć? Dobra, ja tutaj bym zobaczył jednak, czy tutaj coś będzie, bo kusi mnie, ale... Okej. A nie, nie zawala się. Popatrz. Okej. Czuję, że teraz się zawali. Ale wyczułem! Ale wiedziałem, że tak będzie. O fuck, ale było blisko. Tam są moby. Tam jest skrzynka w sumie. Bym ją chętnie sobie zabrał. Spróbuję oszukać, tak jak zwykle mi to najlepiej wychodziło. Czyli tak. <laughs> Gdzie jest kill off? Okej. Schodzimy na dół. W ogóle strasznie tutaj mi wieje, nie? Znaczy, no nie u mnie w domu, tylko no w Minecrafcie. <laughs> O! Nie tak nie miało być! Nie mogę ze skrzynki zejść. Okej. Nie, no idź, nie patykiem! Okej. <laughs> Nie. Nie, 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 nie. Co ja odwalam w ogóle? Tutaj to jest parodia, nie? Okej. Zniszczmy to. Weźmy tą skrzyneczkę sobie po prostu. Dobra. Co ja tutaj mam? Mam kask, mam coconut, czyli mam... Jak to się nazywa? No, coconut.
Kokos, no właśnie, mamy żelazną łopatę. Skrzynkę, zawsze się tam przyda. Dobra, słuchajcie. Ja jakoś tu jeszcze poświruję, spróbuję stąd wyjść. I słuchajcie, zobaczymy się w następnym materiale. Ten odcinek już trochę trwa, więc damy sobie spokój. I tak jak mówię, że wam się podoba, zostawiajcie łapki, 3000 łapek, wrzucam od razu kolejny materiał, tak więc możecie pisać komentarze, jakie modyfikacje mogę też tutaj dodać, coś, co jeszcze bardziej by umożliwiało mi tutaj urozmaicenie tej całej gry. Możecie zasubskrybować mój kanał, żeby już być na bieżąco z najnowszymi materiałami z wiejskiej, żeby nie przegapić żadnego odcinka. Możecie też wbijać na fanpage'a, bo tam też będę informował, kiedy odcinek się pojawi. Tak więc no, mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się w kolejnym materiale. Siemanko, cześć. Pa, pa.